No, powitam Was w kolejnym dniu, w nowym. Też chciałbym Wam dać kilka nowych wskazówek, starych wskazówek nowym kierowcom, którzy będą siebie zabierali za jazdę ciężarówką, aczkolwiek to może się przydać tak samo im w życiu w osobówce. No bo zrobiła się wiosna, powiedzmy, jeszcze są te temperatury i dodatnie, i ujemne, różnie to bywa, co wpływa na ciężarówkę, czego się wystrzegać. No bo na kursach niektórych rzeczy jednak nie mówią. No kurs, tak jak zauważyłem, bo też syn chodził teraz, to odbywa się tak, idę swoje odbębnić jazdy, czyli troszkę po mieście, trochę placu manewrowego, ewentualnie z godzinkę po autostradzie. No nie tak, no i ta jazda to taka jest raczej teoretyczna jak dla mnie, a z praktyką to dopiero się stykacie, jak dostajecie ciężarówkę i wsiadacie i macie gdzieś tam jechać z punktu A do punktu B. I wtedy się zaczynają różne takie nieprzewidziane rzeczy, o których na kursach nie mówią. No i na jazdach raczej rzadko się to spotyka, żeby instruktor, który prowadzi naukę jazdy, o tym wspominał, bo pytałem też syna, mówi, no nic o takich rzeczach nie mówił, nikt nie mówi. O czym mowa? No powiem to na przykładzie, no jedziemy autostradą, prosta droga, widzimy, jak nie ciężarówka, to osobówka, no jest poczaskana, na barierkach leży, no i każdy się zastanawia, co mu się stało, usnął pewnie i wydymił barierki. No ale widzi już skutek. Jakby się cofnął troszeczkę i obserwował drogę, to powiem wam, że mógłby dojść do wniosku innego, że niekoniecznie trzeba usnąć za kierownicą lub zasłabnąć, no różne to są jeszcze przyczyny, czy koło rozerwie, no też to może być. Ale to są takie drobniejsze czynniki. Bo widzicie, nad ranem, przejeżdżając na wiaduktach, na jakichś mostkach, gdzie pod spodem płynie woda, czy są przejazdy pod drogą różne. W sezonie wiosennym takie drogi są zdradliwe, zimą też tym bardziej. No bo akurat w tym miejscu, gdzie przez jakiś mostek czy cokolwiek jest pod spodem luka wolna, czyli u góry woda się gromadzi, jakaś tam szron na tym i nie ma to gdzie uciec. Tak jak jest normalnie autostrada i jest na gruncie położona, to tą wodę, to parę, to wszystko wciąga jednak i nie ma oblodzeń. A na wiaduktach, na takich mostkach, mosteczkach różnych, na rzekach oblodzenia zawsze są.
No i wystarczy, że ktoś dotknie hamulca, ewentualnie jedzie za szybko lub manewr jakikolwiek chce wykonać, zmianę pasa, cokolwiek. No i wprowadza samochód w poślizg nieświadomie, bo akurat w tym miejscu był taki mostek, on ten manewr wykonał. No to się zdarza sporadycznie, ale jednak się zdarza. No chciałbym przestrzec właśnie młodych, nowych kierowców, nie młodych, bo może być kierowca w podeszłym wieku, ale chodzi o prawo jazdy. Jeżeli je dostanie, żeby wiedział, z czym to się wiąże. Następną taką, powiedzmy, składnikiem, który się składa właśnie też na takie nieprzewidziane wypadki, jest deszcz. Jest ładna pogoda, jedziemy też autostradą, jedzie multum osobówek, w pewnym momencie zaczyna padać. No i co następuje? Osobówki w momencie zaczynają wyhamowywać. No bo deszcz zaczął padać. No i z 90 czy ze stówki robią 70 nagle, wyhamowywują się. No najgorsza rzecz, jaka może być, hamowanie właśnie. W pierwszym deszczu, który dopiero spadnie, to jest masakra. Nie powinno się wyhamowywać od razu, jeżeli się wpadnie w taką chmurę deszczu. To musi następować płynnie, bo jeżeli naciśniesz na hamulec od razu, asfalt ma dużo, powiedzmy, takich no, syfu na drodze leży, bo piasku, nie piasku, no i pierwsze oleju różnych, tego nie widać jest, ale na kołach jednak się przenosi wszystko na autostradę, na drogi główne, na boczne, no na każdą. No i ten deszcz pierwszy powoduje, że na drodze jest maź taka. Jesienią jeszcze dochodzą liście, inne takie, powiedzmy, piasek, który jest z piaskarek, które, pługopiaskarek, które odśnieżają drogi i sypią, to wszystko na tej drodze leży. Dopóki nie przyjdzie dobry deszcz, nie spłuka tego, to po małym deszczyku, który przyjdzie, to się robi maź. Jak naciskasz na hamulec, to tak jakbyś jeździł po lodzie. Spróbujcie kiedyś, no zobaczycie, jak to wygląda, takie hamowanie w pierwszym deszczyku. Nie ma przyczepności. Poza tym opona zmienia nagle temperaturę, robi się twardsza, asfalt stygnie, więc już jest inna droga hamowania, inna przyczepność. No i kolejną rzeczą, która jest no bardzo ważna, też istotna, jeżdżąc plandeką, wiatr boczny. Bo czołowy, jeżeli jest, czyli z przodu nam dmucha, to tam jest pół biedy. Ale nikt nie zwraca też uwagi, no bo wiecie też, no ostatnio też widziałem, no ciężarówka leży, co się stało. No widzicie, sytuacja wyglądała tak, że skończyły się barierki na drodze, bariery te dźwiękochłonne, wypruł z pełną prędkością i był wiatr boczny. I zachwiało go, ale na tak mocno, że po prostu nie utrzymał samochodu i wylądował na barierkach. Nie spodziewał się tego. No.
Proste, proste, małe takie składniki, które się składają na bezpieczeństwo, czego na kursie nie powiedzą, umyka im to gdzieś. Na bezpieczeństwo to ma bardzo duży wpływ na drodze, a zwłaszcza jak się prowadzi 40 ton ciężarówkę. Także no na chłodniach jeżdżąc ta ściana jest twarda też, ale auto jest bardziej stateczne. Jednak plandeki są bardziej narażone na takie przestawianie. No, na lorach wiadomo, między samochodami jakoś to ucieka. No, to powietrze, bo między samochodami upływa. W każdym razie tam jest inna aerodynamika. No, najgorsze są właśnie plandeki na to narażone. Może zerwać wiatr dach. Także jednak trzeba zwracać uwagę, jak wieje, gdzie i jak się wyjeżdża. No. To wam chciałem tak powiedzieć pokrótce, w paru minutkach. Nie wiem, czy mam rację, czy nie, no ale myślę, że niektórzy się ze mną zgodzą, a zwłaszcza starsi kierowcy, że to ma duży wpływ na to, czy wrócimy do domu jednak. I to w całości. Dobrze, no tak to wam powiedziałem. No i następną rzeczą, którą jeszcze bym chciał powiedzieć, zimą, co się zwracać uwagę dla młodych kierowców. No raczej nie preferuję zjazdu z dróg, które są twarde. Zatrzymanie się gdzieś na poboczu w zimę, no automatycznie eliminuje nas przeważnie z dalszej jazdy, bo staniemy, żeby ruszyć z tego samego miejsca, jeżeli staniemy na lodzie, 50 na 50 daje, że się uda, bo opony są rozgrzane, w momencie jak staniesz, śnieg czy lód pod kołami się stopi. Zrobią się takie wyżłobienia, tu gdzie koła stoją. I później z tego miejsca ruszyć jest bardzo ciężko. Także też preferuję stać jednak na równej drodze, ewentualnie nawet z górki. W takich miejscach, żeby były najprostsze, nie na poboczach jakichś, nie na tym, bo wtedy jest ciężko ruszyć. No i jeszcze nie wiadomo jest, co jest pod śniegiem, bo może być zamiast normalnego asfaltu okazać się, że tam już jest piasek i w ogóle nie wyjedziemy. Bo też zdarza się, że ciężarówką stanie ktoś na poboczu i w pewnym momencie ciężarówka leży też na boku, bo ją zsunie, ściągnie, bo jest grunt miękki, jest z wierzchu tylko zamarznięty. Wydaje się, że jest twardo, a jednak jest miękko pod spodem. No. Także też przestrzegam przed takimi zatrzymywaniami się w miejscach takich dziwnych.
Dobrze, no na tym chciałem poprzestać. No i zachęcić do oglądania, jeżeli chcecie się jeszcze czegoś dowiedzieć albo w jakichś tam sprawach technicznych bardziej odnośnie doszkolenia się oprócz jazdy, to zapraszam o komentarze. Proszę pisać, z miłą chęcią odpiszę. Pozdrawiam wszystkich.